O, tutaj chyba była dobra, dobra impreza. Hello. Good morning. Good morning.
Yeah.
Tutaj w tych koszach siedzą kurczaki, które albo są przed walką, albo po walce, ale generalnie służą do walk.
In uh,
Tutaj chyba jakiś, który dostał już kilka ciosów.
the best one.
A, sorry, to jest najlepszy z nich z kurczaków, ten, ten tutaj.
They fight two times. And this is
Nie wygląda na najlepszego, ale chyba jego siła tkwi wewnątrz.
Dwie walki wygrał. Dwie walki wygrał ostatnio. Tak, fajnie.
Dobry zawodnik. Witam w kolejnym odcinku podróży z Maciejem. Z regionu Komodo, gdzie eksplorowaliśmy podwodny świat i stawiliśmy czoła tamtejszym smokom, przenosimy się na wyspę Lombok. Tutaj od razu przedostajemy się do portu z zamiarem dotarcia do ponoć jednej z największych imprezowni w okolicy, wysepek Gili. To już port w Bangsal, skąd wypływa się publiczną łodzią na wysepki Gili. Teraz czekamy na publiczną łódź i zaraz odpłyniemy na wysepki. Ale to jest właśnie droga do tych eleganckich miejsc w Lomboku. Łódka odpływa, kiedy się zapełni. Pewnie będzie lekko ścisk, ale to też rodzaj podróży, którą odbędziemy. No to jesteśmy już załadowani i zaraz wyruszamy. Łódka po brzegi wypełniona i ludźmi, i towarami. Wszystko tutaj jest. Nawet rowerek dla dziecka się znajdzie i jakieś owoce, warzywa. Wszystko w zasadzie, co na wyspie potrzebne, na tej łódce jedzie. Powoli wyruszamy. Odbiliśmy od brzegu i jazda. Pa. No to jesteśmy na wysepkach. A na razie na jednej. Łódka wypróżnia się z ludzi i z towarów. Piękne słońce, błękitna woda i tutaj już piaski wyspy.
What the name your place?
Oh yes.
Na wysepce nie ma skuterków, jest zajebiście pod tym względem. Poza tym cała wysepka jest na tyle mała, że można ją spokojnie przejść na nogach w każdym kierunku po kilka razy. Idziemy do naszej bazy, zalogujemy się i potem wychodzimy na eksplorację terenu. Wysepki Gili to trzy wysepki. My znajdujemy się na największej, Gili Trawangan. Ta, na której jesteśmy, jest najbardziej imprezowa i tu przyjeżdżają ludzie w poszukiwaniu zabawy i z rozrywki. Jest jeszcze Gili Air i Gili Meno. Inne dwie to są już bardziej lokalne, niekoniecznie gorsze. To jest to, co dostaliśmy, czyli dosyć ładny pokoik z klimatyzacją, łazienka i przed samym domkiem jest tarasik, który zaraz pokażę. A to już basenik, w zasadzie oczko wodne bardziej do posiedzenia niż do pokąpania. Przed haciendą. Ten taras tam to nie nasz taras, to taras innego domku. Nasz jest skitrany gdzieś tam w zaroślach i jest trochę tak dostępny z boku. Wyspa rośnie w siłę i pączkuje i właśnie takie rzeczy się dzieją przy naszym hotelu. Skąd, stąd te dźwięki, ale trzeba być wyrozumiałym. Cóż zrobić innego. Nasz hotel skitrany jest w takiej trochę uliczce. No i tutaj też żyje sporo mieszkańców, to nie tylko turystyka, ale też normalnie ludzie tutaj robią i przeżywają swoje życie. Idziemy na obczajkę wyspy. To już główna ulica wzdłuż wschodniego wybrzeża. Cała linia knajp i tyle bud z wycieczkami jeszcze chyba nigdzie nie widziałem. Zatem sklepiki. No i wszystkie przyjemności, jakie można mieć w takim miejscu. A z kolei po lewej stronie, teraz jak stoję to po lewej, drink bary, yy, rowerki do wypożyczenia, sama plaża praktycznie dostępna i woda dostępna kilka metrów dalej i mnóstwo łódeczek tutaj porozstawianych na wycieczki czy na przewozy. Wszystko się tu znajdzie. Jest to ponoć jedna z większych, a na pewno jedna z większych imprezowni w ogóle w okolicy, a jak nawet i nie na całym tutaj, w tej części Indonezji. To widać od razu, jak się przyjeżdża i słychać też.
Oto wysepka, a to co z niej widać mniej więcej. Wspinamy się na punkt widokowy wśród łąk zielonych i kóz łaciatych. Wysepka to nie tylko plaże i eleganckie imprezy, to także, jak widać, nieco eksploracji, kontaktu z naturą, ze zwierzyną. W tym przypadku mnóstwo górskich kozic. Jak zwykle fajna ścieżka. <laughs> W naszym przypadku zmienia się w coraz większe krzaczory. Kroczymy tu prawie że na bosaka, z nadzieją, że nie wyskoczy tu żaden stwór, wąż, czy pająk, czy
Czy waran?
waran z Komodo. Ale już chyba powoli zbliżamy się do naszego punktu. Okej, jeżeli ktoś idzie na wzgórze, żeby sobie zobaczyć zachód słońca lub ładny widok, niech nie idzie, bo go nie ma. Ale jeżeli ktoś chce sobie pochodzić po lesie i zobaczyć, jak wygląda tutejsza puszcza, proszę bardzo. Schodzimy do plaży. W końcu docieramy na wybrzeże po górskiej ekspedycji. Jest zajebiście, zajebiście przyjemnie. Są tutaj stoliki, dużo miejsca, mało ludzi i zaraz będzie zachód słońca. My pójdziemy wzdłuż wybrzeża, zobaczymy, co tu się święci. Trochę poczujemy tutejszego klimatu i staramy się nim napełnić, aby zostało jeszcze na długie, długie miesiące po powrocie. Impreza, impreza.
Oto jeden z barów, które przy plaży stacjonują. Lampiony się palą, gra muzyczka, wszędzie leżaczki idealne do oglądania zachodu słońca albo po prostu słuchania szumu fal, gdy słońca już nie ma, nawet ognisko się tam pali. Warto dodać, że jesteśmy tutaj poza sezonem, w miesiącu kwietniu, na świętach wielkanocnych. Opinie, które wcześniej słyszałem o wysepkach Gili, były różne. Jedni mówili, że są zajebiste, warto jechać, drudzy mówili, że są za bardzo zapełnione, za dużo turystyki. A moja opinia na razie jest taka, że faktycznie infrastruktury turystycznej jest sporo i wszystko jest zrobione pod turystykę, ale jest to zrobione w tak eleganckim klimacie, że będąc tu poza sezonem można naprawdę zrelaksować się totalnie i w najlepszym tego słowa znaczeniu oddać się tutaj robieniu niczego. Jedną z zajebistych zalet krain, w których jesteśmy, jest pomysłowość ludzi, która naprawdę rozrasta się tutaj bardzo szeroko. I na przykład, żeby zrobić zajebiste wydarzenie, nie trzeba ani sali, ani wielkich pieniędzy, wystarczy rozłożyć trochę foteli i zaprosić jakiegoś grajka i kupić trochę piwa. Tak to wygląda tutaj.
No one ever said it would be this hard. I'm going back to the start.
Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę snorkelingu w okolicy, którą zabukowaliśmy z jednym z biur. Są tu tutaj zajebiście tanie, nawet za sto pieniążków można pojechać na kilka godzin pływania po okolicznych wyspach i zwiedzania innych wysp, tak samo różnych ciekawych rybkowych miejsc. Rano cała wyspa i promenada jest strasznie zatkana. Łódki odpływają z ludźmi, którzy wracają, którzy przypływają i też wycieczki wszystkie wyruszają z rana. Także jest to taki okres strasznego chyba tłumu tutaj, co widać. Więc no, idziemy próbować, co tutejsze krainy mają do zaoferowania pod względem oglądania rybek.
Wiatr rozwiewa tutaj palemki i inne drzewa, buja lampiony, morze w oddali szumi, fale odbijają się o łódki i o plażę. Bukując wycieczkę, z reguły mamy zapewnioną podwózkę, to po pierwsze, po drugie sprzęt do działania, czyli w tym przypadku płetwy, maskę, pewnie będzie też butelka wody. To, co trzeba wziąć i co trzeba zrobić, to nasmarować się kremem. Ja padłem ofiarą nie nasmarowania się tym razem znowu. Uszy i nos ja.
I kark, i stopy, i dłoń, i ramię.
Zostały zjarane przez moment nieuwagi w zasadzie. Ale tak to się czasami kończy. Często tak się kończy. Dobra, zrobimy dzisiaj mały test tego, co oferują firmy tutaj. A szczególnie to, co oferuje firma, w której zrobiliśmy wycieczkę. Na łódce tyle ludzi. Czyli jakieś dwadzieścia, lekko ponad osób, tak zostało nam powiedziane. Maskę, którą dostaliśmy, jest dosyć dobra, ale brudna, niewyczyszczona i ma ślady użytkowania. Muszę ją po prostu umyć. Z reguły w przypadku wycieczek snorkelingowych odkrywanie podwodnego świata przebiega stopniowo. Najpierw widzi się skromne rośliny i rybki, a potem przechodzi się do ciekawszych znalezisk. Tym razem było odwrotnie. Zaraz po wskoczeniu do wody w pierwszym punkcie rybkowym odpłynąłem lekko na bok, a po chwili w nieskończoności wody zauważyłem eleganckiego żółwia. Samotnie przemierzał tutejsze wody. Na filmie może cała akcja nie wygląda nadzwyczajnie, ale dla mnie wtedy było to znalezisko ustawiające cały dzień. Po chwili żółwia odkryła też reszta ekipy i zrobiło się tłocznie, ale moich kilkudziesięciu sekund nikt mi nie zabierze. Był to pierwszy taki okaz w moim życiu. Później dowiedziałem się, że na wysepkach żółwi zobaczyć można sporo, co wykorzystywałem przez najbliższe dni, codziennie spędzając kilka godzin na eksploracji okolicy.
Sam snorkeling tutaj oceniam o taki o, coś tam widać, na pewno duża zaleta to żółwie, które można zobaczyć, ale same rafy i rybki w porównaniu do Komodo, w którym byliśmy wcześniej, to kiepsko. No ale dla kogoś to, bo nie miał okazji nic innego porobić, to i to dobre. Dużo miejsc jest dostępnych prosto z wysepek, czyli jeżeli zorientujemy się na naszej wyspie, w której jesteśmy, gdzie są punkty, no to możemy spokojnie to zrobić z plaży bez wycieczki.